3, 4.
4. O kurwa, ale synchro.
Kompanów, tam dużo kompanów, łączników jest takich.
A no ta, bo w trójce nie możesz przyzywać już se ziomków, nie?
W trójce możesz przyzwać, ale kogoś.
Ja mam grę skrakowaną, ja sobie mogę przyzwać starego. I są denerwujące, bo jedynce tak cię nie zrzucały. W jedynce bossy cię biły, żeby cię zabić, chopie miecz.
Ty, bo tu się...
Ty. Zobaczcie na mnie, jak ja kurwa ukryty jestem.
Ej, Gabryś, bo oni tutaj będą w krzaku.
Przejdę ci się tam, Skorpion.
Nie! Ona mi kanona! O nie, ja jeszcze teraz umrę, ale syf, ale mega gówno. Nawet nie marnuję flesza. Nie dość, że mnie zestunowała, jak miałem kanona zabrać, to jeszcze wszedł do linii i się mnie zabił.
Jestem Skorpion.
Ja pierdzielę, nie, Syndra do usunięcia z tej gry. Patrzcie na moje HP. To było QE, ja się teraz jeszcze uleczę.
Jeszcze ganka dostajesz, ja pierdolę.
Nie wiesz, jak on mnie poprzednim razem zgankował, skurwysyn?
Skorpion propos ganka.
Wszedł mi na linię flash Q. To był od niego gank. Nie, przecież Gibon by tak w życiu mnie nie zgankował.
A, dobra.
Ewidentnie premade, to takie p***y. A bo ona się Laurunia nazywa, ja teraz tryharduję w tym momencie. Na pewno mu tam piszę, no nie mogę na voice chat wejść, bo mikrofonu nie ma.
Chodzę. Kurwa.
Oj, teraz to dziwko będziesz ginąć.
Ale zajebiście wyczekałeś terkę, muszę ci przyznać.
Nie, zajebiście, nie wiem, zajebiście mogę sobie wyczekać terkę, ale ta dziwka i tak może mnie zburstować sekundę i mi kurwa odepchnąć, jak stoję pod wieżą. Ta postać taką chłopie szmatą. Ona dwa razy E użyła w fajcie, no bez przesady, jeszcze ci masz w ogóle skilla, jak już zmisujesz te Q, których nie da zmisować, chyba pośledzony, to rzucić te Q i jeszcze ci przeniesie je na głowę. Albo zapierdoli ci kampa i ci go przeniesie na głowę, albo miniona. No przecież tą postacią nie da się zagrać, bo zawsze każdy twój błąd możesz sobie naprawić E albo Z. A ult to jest taki po prostu dodatkowy ból za całe HP, który nawet nie ma żadnych staków, nie ma niczego, żeby dawało jakiekolwiek trudności, jak też ma zerowe obrażenia, no. To wymyślić takie gówno było czempionem.
Jeszcze to zakała midlane'a mi na topa wchodzi, no.
Rico.
Dobra.
Ale ona jest głupia.
Gówno na topa wpuści. Realnie wyczekuję ulta, daszuję przez nią, chopie, przez 30 minionów, które umierają od razu, żeby sobie nastakować furię.
No i dobrze.
Ja takie rzeczy muszę robić, naciska Q, W, Q, W i jeszcze E jak w nią wbiegnę. No i nic nie mogę zrobić takiego czempiona. Zeslowowałem ją, przyspieszyłem się, sfleszowałem. Gówno.
Debil.
Nie da się przegrać Syndrą w tym chopie.
Ej, pomocy.
Nawet nie w tym patchu, ona już od początku taka była. Ty idzie w barierę, kurwa, dziwka jebana.
Ej, no. Nie no, kurwa. Ale chłopie, <laughs> ale z klasą ograłem tego.
A ja po prostu pobiegłem jej prosto w mordę i ją zaautoatakowałem na śmierć. To jest klasa bardzo.
Dobra, jak coś to krzycz.
Tracisz te miniony, ty ruro. No nie dogonisz mnie. Aha, dobra, wiecie, że jak mi... Nie, już się nie chcę grać, jak ja widzę tę interakcję. Wiecie, jak działa, no jeszcze przed miejscem zjebany chopy sim.
Skorpion?
Aha!
O! Gibo, zostaw. Kurwa mać red.
Ba mi ją zabiło, ba mi ją zabiło.
Wiem, hopie, red ją zajebał.
Dlatego, chłopie, żeby nie było, to się wolałem usprawiedliwić, bo ja już odchodziłem.
Niestety. Ty, co on taki tanki?
No bo na RC jest.
Wypierdalaj.
O dobrze, wal go teraz i łaź WKF.
Jest.
O Boże.
O chuj. Ale to już zostawisz. Ja pierdolę.
No. Dobra, zebrałem to autosem.
Plecy.
Mam ulta, ale bez przesady. Dobra, dobra, dobra.
Oj.
Pojebana jest ta postać. Ale ja się adaptuję. Wystarczyło chwilę na nią pograć, już wiem, jak też mule dodżować. Ultuj se, ultuj se ile chcesz. Dobra, bo ten twój pedał tu jest! Wiem, czemu ty wszystko na mnie marnujesz. On nawet soczewkę odpali. No ona ci nie da dupy, zrozum to! Ale ten Volibear jest takim desperatem zasranym. A ty mnie zgankuj, Ruro, z dżungli. Farmę, bo chłopie nie by pobiła.
Ja przeczekam.
Ulta kliknąłem, co jest kurwa?
Dobra, dawaj, dawaj.
Na odcinku jest, jak klikam ulta i się nie wysuwa. Wytłumaczy mi ktoś tą mechanikę zajebaną?
Nie wiem, ale w ogóle ja bym chciał wiedzieć, jakim cudem ona mnie kurwa Ignite'em stąd tutaj trafiła. Bo to on nie ma takiego range'a ten spell. Skorpion, kto ma Ignite'a? No w sumie nikt u nas drużynie. Ale wystarczy przytrzymać i on nie ma takiego range'a, że mnie aż tam jebnął, nie?
Ale to jest dziwka jebana z tej Syndry.
Nie wiem, no, żwalić jej starą, chłopie. Zasrany Volibear. Gdyby nie ten jej pedał, chłopie, który nie wie, że to jest chłop ta Syndra, a ona go bejtuje, ale chłopie, no. Siedzi mi pod linią i mnie gankuje cały czas pedał. Tam biegnę.
Ale my, chłopie, batalię tu mamy, co jest? Dobra, zszedł z tego. No nie, już Q miałem z W.
Jeszcze...
Nie, nie, nie.
No i nie mógł zebrać.
Laurunia, no mercy for woman.
Dobra, rura nie żyje, teraz jeszcze Simpa zabije i jest komplecik.
Nie no, Pimpuś pizza to fajnie brzmi, no.
Jebać pimpusia.
To
To ty jesteś Pimpuś, to ciebie jebać.
Kurde, no to dobrze, że teraz info dostaję. Dobra.
O Boże, Skorpion. Dobra, nie wa, a jednak.
A, przeskoczył to!
Dobra, bo on nie twojego
Co jest kurwa?
Patrzył jego ścianę.
Pan parkura odzajebał.
Czemu my o tym nie pomyśleliśmy, jak graliśmy na Azira? Aż mi się pizzą odbiło. Co jest?
Ty.
Tam jadę na sialaka.
Dobra, siadła mu moja ta.
Powolnie go.
On ma teraz double slowa chyba. Powinien mieć.
Żyj, ten to więcej daje, tego słowo się
Dobra, on flashuje przez ścianę i mnie nie ma.
Jest. O, prosto ci pod bata wszedł.
Ole chłopie, skąd, jak oni się na niego rzucili, żebym tylko przeżył.
Porto! Chyba że kogoś tam uratowałeś od śmierci.
Jest, wreszcie, kurwa.
Korczą mnie uratował od śmierci swoją erką. To wyglądało tak, jakby chłopie plot armor jakbym miał, nie?
No to dobra. Jak coś to erki.
To chyba erknąć od buta muszę, nie? Jeszcze nie w tarcza rzuciłem.
Akurat jak dałem kamerę w bok, to chłopie dałem stuna, myślałem.
Pojebany, że on mi całego tego shielda, kurwa, na pół HP trzyma.
No bo to genius.
Zostałem go na... Nie ultuj, nie ultuj Zeri od teraz.
Ja jej reda oddałem.
Nie oddawaj jej nic już, chłopie.
Tak zwana chłopie intercyza.
Jak... Nie, rzuć ulta! Rzuć ulta, Renata! <laughs> Zabiję tę rurę od razu.
Podano do stołu, kurwa.
<laughs> Coś ta erkę mam.
Traf mnie! Chodź tu, Zeri! <laughs> No nie!
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Zabić ją, bo zultowała mnie i nawet nie zabiłem Zeri dzięki niej. Dobra, to ja spadam sobie. Chyba. MQ. Elo, elo, panowie. Jak to się takie stare te hejka naklejka.
I pokazać, że ona mnie nie bije.
Znowu chłopie zepchnął Wolibera ze schodów, nie?
Oliver, co ty sobie myślisz?
Ja już nie gram, chłopie, żeby tego, żeby mieć, chłopie, jakieś dogodne staty. Ja gram byleby Volibear i Syndra przegrali, nie?
Chuj. Spodziewałem się.
Dobrze, nie bawili. Pamiętaj, że za te 20 sekund jej nie dawaj ulta, a ja ją zostawiam, żeby umarła.
81 P. Dobra.
Oj, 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 chyba nie widzę, co tu się dzieje.
Dajcie wal.
Ja sobie mapę zasłaniam ręką i nie widzę.
Oj, ale mocny ten grob, muszę się na nim skupić.
Dawaj, Michał.
Ale silny przeciwnik. O, czekaj, bo tutaj enemy stoją. Siema. Ej, Skorpion, odsuń się ode mnie!
Dobra, wbiłem się na rejon ISW. To składasz ich tam? Ojej.
Uciekam, mam double buffa, nie chcę tutaj ginąć.
Nie.
Kurwa no.
Gratuluję, zmarnowałeś flesza, ty kurwa debilu jebany.
Dobra, woman beaten. On teraz w szał powinien wpaść. I umiera. Zabiłem jego i jego lożkę.
Pinguj, pinguj, pinguj! Ty, komputer mi się zablokował!
Ej, Michał, za tobą jest twoja znienawidzona.
O, siema, ty kurwo. Zabijajcie se mnie, ja mam wysrane. Ja już jestem spełniony, ale jeszcze Dramdzina zabiję, no dobra, myślałem.
To ja zabiję jeszcze ją. I Wolibera.
Teraz też daj. <laughs> Jak ja chcę. Masz ta kamizelka cierniowa, sorry, spałem.
Udaję, że nie widzę. Dobra, nieważne.
Jeszcze niech ona umrze, to chyba tak zajebiście.